Cześć, wczoraj kupon wszedł jak w masło. Mam nadzieję, że zagraliście. Dzisiaj mam dla Was kupon, który zagramy na BETCLIC. Zdecydowałem się dzisiaj na kupon solo, ponieważ mam dobre odczucie związane z tym betem. Przechodzimy do meczu Tottenham z Leicester. Zaciekawił mnie bet z posiadaniem piłki. Gospodarze to drużyna, która gra szybko, zazwyczaj grają bardzo szybką piłkę na Sona, aby atak był bardzo dynamiczny. Nie zależy im na posiadaniu piłki. Walczą dziś o europejskie puchary, więc będą zmotywowani, aby mecz wygrać. Przed sobą mają drużynę, która już nie walczy o nic w lidze. Mimo wszystko jest to drużyna, która mocno utrzymuje się przy piłce. Ich posiadanie na wyjazdach to ponad sześćdziesiąt procent. Dzisiaj wydaje mi się, że bet poniżej pięćdziesięciu czterech procent posiadania piłki gospodarzy po kursie jeden osiemdziesiąt dwa jest bardzo realny i warty zagrania. Mam dla Was także konkurs. Podaj strzelca pierwszej bramki w analizowanym meczu o trzy, a trzy pierwsze osoby wygrywają doładowanie do BETCLIC w wysokości dziesięć złotych. Powodzenia!